Że my Ukrainę weźmiemy, to jest nasza ziemia. Nie mówię Ukrainy. Ta ziemia, która jest, to jest polska ziemia. I proszę Państwa, dlaczego nikt nie powie z tych mądrych polityków, z tych geniuszy dziennikarzy, którzy prowadzą te programy, że Bolesław Chrobry, Chrobry, król Polski i później cesarz Europy, tak proszę Państwa, dobrze to słyszycie, a chrzest nie był w Gnieźnie, tylko w Niemczech, na polskiej ziemi. My sięgniemy tyle od Niemiec ziemi, ile jest, się nam należy. Jeżeli chodzi o Śląsk, to będzie autonomią. Zrobimy autonomią wolny Śląsk. Wolny Śląsk, powtarzam jeszcze raz, to samo Gdańsk. Będzie wolnym miastem. Oczywiście, że będzie to należało do Polski i będzie pod dyktando Parlamentu Polskiego, głowy państwa polskiej, bo nie może być inaczej. Co do Kaliningradu, to pamiętacie Państwo, jak mówiłem w dwa tysiące dziewiątym, piętnastym roku, że Kaliningrad miał być oddany dwadzieścia pięć lat po wojnie. Tak, i to, to potwierdzam, jest to prawdą. Ale dzisiaj ten Kaliningrad nam uratuje życie, proszę Państwa. Dlaczego? Ano dlatego, że to jest przyczółek Rosji. Nie chciałbym być na miejscu nikogo, nikogo. No niestety jesteśmy tak ukształtowani, że jesteśmy w samym sercu, w samym centrum Europy. A centrum Europy tak dokładnie to jest w Kole, proszę Państwa. O tym też nikt nie chce mówić. Dlaczego? Po co mają mówić? Przecież dzisiaj historia się zmienia. Na, na jaką? Na parszywą. Wszyscy królowie muszą, będą, nie będzie ich. Przecież wojna z Krzyżakami nie było czegoś takiego. Hołdu pruskiego też nie było. Nie, nie było niczego. No to są urojenia e, strasznych komunistów, e, esbeków i banderowców. Słucham.
Panie prezydencie, e, powiem coś takiego. Mam dzieci, które w tej chwili chodzą do szkoły. E, I powiedzmy tak, u mojego syna na podręczniku do historii jest wyrysowany rycerz z godłem, jest narysowany orzeł. Orzeł w koronie otwartej już wtedy? Nie. To jest po prostu coś niesamowitego, jak bardzo jest to zakłamywane. E, trzeba powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Polscy władcy nie tylko byli cesarzami Europy.
Trzech mieliśmy cesarzy.
Tak, ale nie tylko.
Dokładnie. Jeden leży w Gnieźnie.
Nie tylko, panie prezydencie. My mieliśmy jeszcze około sześćdziesięciu władców przed Mieszkiem Pierwszym.
Wcześniej. Zgadza się, to jest prawdą. Proszę Państwa, to teraz powiem Państwu coś, co na pewno Was bardzo zaniepokoi. tysiąc czterysta dziesiąty rok, bitwa pod Grunwaldem.
I wcześniej, mówię teraz o Jasnej Górze, dzisiaj tam wisi Czarna Madonna, którą Krzyżacy w darze przywieźli w tysiąc czterysta dziesiątym roku. Ale wcześniej była Biała Madonna. Szanowni Państwo, Biała Madonna, są dwa obrazy. Jeden jest w Watykanie, drugi jest na Jasnej Górze, odwrócony twarzą do ściany. Dlaczego tego się nie zmieni? Ten obraz musi być zdjęty, bo to było przekleństwo i to był, była kara za to, że Polska rozgromiła Krzyżaków. Proszę Państwa, jest wiele więcej zagadek, których nikt nie chce wyjaśnić. Czy to moja wina, że zajmuję się tym ponad, ponad czterdzieści lat? Tą historią prawdziwą, naturalną, jaka była? Przecież to trzeba, do tego trzeba wracać. My mamy korzenie, natomiast ci, którzy dzisiaj są, nie mają żadnych korzeni. Do niczego.
E, panie prezydencie, trzeba powiedzieć jasno. Biała Madonna jest naszą Madonną.
A czarna jest niemiecka.
E, tak.
Krzyżacka tak naprawdę. Proszę Państwa, na temat historii bardzo wiele profesorów przyjeżdża, z bardzo wieloma się spotykam. Proszą, aby poinformować ich więcej o szczegółach. Ja to oczywiście robię, bo tą historię musimy kultywować, ale nie tylko kultywować, my musimy dbać o nasze. Jak to możliwe, żeby był przymusowy język ukraiński? A z jakiej racji? Jaka Ukraina? Jaka Ukraina? Chcecie Ukrainę? To jedźcie na Ukrainę i tam brońcie Ukrainy.